Witam was, widzowie, w szóstym albo piątym odcinku. Nie wiem, nie, nie wiem, który to jest odcinek, chociaż w montażu pewnie albo będzie, albo nie będzie. O, po ostatnim odcinku to nie pamiętam, co, nie pamiętam co było, bo to nie jest nagrywane, to nie jest nagrywane na zapas, to jest nagrywane w sumie tego samego dnia, co planuję wrzucić. To mamy kamień szlifierski, kliknijmy prawym, to zostaniemy do broni w zwarciu, czyli coś, co mamy. Też mam w eku takie rzeczy jak fragment tapki słonecznej i tym podobne, czyli coś, co dostajemy stąd, tylko że my tu, my tu zbagowaliśmy jakby tym trikiem. O Jezu. Aha, na nagraniu jest jaśniej. Tutaj macie oto. I my żeśmy tym to zbagowali. A, przynajmniej tak mogę. Chociaż o tyle dobrze. To my żeśmy tym zbagowali i tam się przedostałem. Mówię my, bo dołączył do mnie jeden kolega i z nim żeśmy to, żebym to zrobił. E, też on w- dołączył ponad progresem, jakim jesteśmy, dlatego ma na przykład zielnicową rudę, czyli coś, co jest niedostępne nam na ten etap. Ale to już mniejsza w to. Na razie zróbmy to, co powinniśmy, czyli tak, zajmijmy się najpierw rzeczą, na którą zbierałem w tym odcinku, czyli stół, stół warsztatowy, zdejmijmy nasze buty i robimy najlepsze buty, jakie jest możliwe. Telefon komórkowy. A. Dobra. Telefon komórkowy mamy tego, że... Że, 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 że... Mm, roztopioną różę. Buty. Na razie zajmijmy się tym, co robimy. Teraz Sparki. Powiem wam tak. Ja mogę wam dać linka do Terrawiki, bo ja patrzę z Terrawiki, jak robić te buty. Bo one pozwalają nam chodzić po wodzie. Nie wiem, nie znajdę tu nigdzie jakiejś w miarę blisko wody. Nie, tylko na końcu są. W ogóle tu jest taki dziwny ten i tu jest yy, skrzynka. Tu. Ale to potem, może kiedyś pewnie pójdziemy. Z tego co się zmieniło, to widzicie, tutaj jest taki pusty teren i tu. No to z M... No to chatki to chyba... Ta, chatki to chyba nie mieliście, więc chatka to się trochę zmieniła. Tutaj mamy ludzi. Yy, jak to wygląda? Z mieszkaniami. No to prawie wszystkie zajęte. Tutaj przez samego slime'a, tego przerzucimy sobie do górnika. Yy, no to chyba tyle. Tam na dole mamy czarodzieja i tym podobnych. Teraz użyjmy pelonu i się przedostajemy do kogoś innego. Dobra, bo przypadkiem już wam pokazałem, bo mówiłem, że w końcu załatwię się coś, co będzie nam pokazywać. I mam. Yy, to jest ogólnie, pokazuje nam tutaj pre-hard mode'owych bossów, tutaj podczas hard mode'a. I tutaj jakby światowe informacje, czyli nazwa świata, jakby wielkość, trudność gry, infekcja Kryzmo i Hollow.
I tutaj ogólnie nam pokazuje, Twinsy powinniśmy pokonać albo coś y, mechanicznych. Ale my, bo na mechanicznych to mam przywoływaczkę. Nawet y, dwie. Nawet tylko kwestia jest taka, że strzały stamtąd. No w sumie nie. Kupiłem safe, żeby przetrzymać to. Też w ogóle otakowi muszę oddać ten wisior. Ale to na razie dobra, do safe'u pochowam te rzeczy. W sumie ta tabliczka nam się przyda. Tylko nie teraz, a potem. I to dlaczego potem? Dlatego, że ona daje nam zaciemnienie, a zaciemnienie daje nam o taką fajną rzecz. Znowu mi pokazuje, że O B S polagowany. A o, e, wracając, skończyłem na tym, że... Dobra, już nawet sam nie wiem, na czym skończyłem. Dobra, użyjmy sobie pylonu. Jakby pylon uniwersalny. Zakończając, bo mi cały czas próbują do pokoju jakieś zbędne informacje. Mamy kilka pylonów. Te pylony osiągnięte w miarę legit, ale ten, to była z nim taka historia, że żeby go jakby mieć, to trzeba zrobić o tutaj, o to. Czyli trzeba zrobić cały bestiariusz. A ja chyba całego... Zdobyto w trzydziestu dziewięciu procentach ja mam. Jak się zrobi to w stu procentach, czyli... O kurde, to są nawet myszy. Wiecie, to polega na tym, że w praktyce szukacie potworków, zabijacie i nie zabijacie. I wtedy dostajecie pylon uniwersalny, ale że on jest dobry do chaty, to ja pobrałem se mapę. To jest takie leciutkie cheatowanie z mojej strony, bo pobrałem se mapę, z której dostałem go za darmo. Ja się tam se wziąłem go i na to się skończyło. Tutaj mamy coś takiego. To jest taka fajna farma. Bo ja mam skrzydła, to nie wiem, czy, czy było na odcinku, czy nie było. Ale tu stajemy chwilę, czekamy, spadają moby, one tu wpadają, się zabijają. O. Na przykład ten łucznik, on chce iść do mnie, spada tutaj. On ginie i w sumie na tym się to kończy. Jeżeli z niego wypadnie dusza, to, dusza, to wtedy schodziłem, zbierałem, a że nie wypada, to nie ma po co. Te kryształy też można pozbierać, bo niektóre dają żelatynę. Tutaj mamy przejście do cave'a. Ale dźwięki lawy są. Teraz idźmy sobie do naszego uniwersalnego pylonu i wyleźmy w górę. Oj, nie wyleciałem. Teraz idziemy, idziemy w sumie w praktyce na maksa na lewo po tego. Po, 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 po. Już wam mówię, po... No wiecie, tego szkarłatu. Dalej omawiając to. Było problem, to jest po części płatne. Musiałem typowi jednemu zapłacić za to. Ale wykonał mi na prośbę osobistą.
Jezu, i teraz w ilu was tu będzie? Ten wisior lawy to miałem oddać atakowi i będę musiał go oddać. A więc tak. Tutaj mamy pokonanych. Queen, Queen Slime jest pokonana. I na przykład stąd to mam raz czytałem wszystkie. W sensie ten musiałem z pamięci, a tutaj mam już pokazane, co pokonaliśmy. Yy, no, w sumie wszystko pokonaliśmy. A tutaj mamy jeszcze, jeszcze niepokonanych. Linksy i tym podobne. Dobra, widzimy się jak, jak, jak już tam będę, bo to co teraz to jest nie, nie inaczej. To co teraz to nie ma sensu, nie wiem o czym gadać, więc widzimy się jak już tam będę. Wracając, ja tam zaliczyłem jeszcze większego zgona niż to warte. Yy, rozwalajmy to. Wisior lawy jest... On jest jakby... To są te same, tylko że kamień, kamień magmowy został przerobiony w Shurimerze. I w część tego zmienia albo najlepsze, albo najgorsze, zależy dla kogo. Zmienił, ja mu zdobyłem wisior lawy, chociaż on pewnie będzie grać za jakieś kilka tygodni. Co tu jest ciemno, poczekajcie chwilę. Ogólnie jakby podaje nam Fullbrighta, w sensie ten pakiet, ale z nim jest taka kwestia, że z tym Fullbrightem trzeba mieć potem zezwolenie. Typu odpala się tutaj specjalnie i... No i Jesus. Też jakbyście rzucili, tutaj mamy coś takiego. To jest przez P D A, czyli przez specjalną rzecz, która pokazuje nam ogólne statystyki. Bo w sumie nie wiem, ja po prostu lubię widzieć te statystyki, szczególnie jakby faza księżyca jest przede, przede wszystkim ważna, bo jak w Don't Starve, jeżeli macie tą pełnię, to tutaj to macie jasno. Też macie na przykład moc wędkarce, jakbyście chcieli łowić. Wędrowny kupiec, Shipton nadchodzi, okej. To widzimy się jak już tam będę. Chociaż te slimy trzeba najpierw ubić. I widzimy się jak już tam będę. Jakbyście się na przykład ciekawili niektórych kwestii, to mówcie, bo na przykład tam mam niby, bo to jest podpisane pod cheaty, co te, ten, ten program, co ja wam pokazuję. Tylko że w nim jest taka kwestia, że on nawet nie spełnia tego, co cheaty. Niby ma tam parę opcji takich jak on może dać Fullbright, ale ten Fullbright działa tak pół na pół. A bo albo w sumie działa, zależy, bo czasami działa dobrze, a czasami tak pół na pół. Chciałbyś tam przejść, kolego, pofarmić trochę dusz. Te szumy wód. Tam w ogóle jest ten kryształ serca, co mi się go nie chce zdobywać. I tutaj trzeba teraz wylądować. No i git. No i tutaj ogólnie fa- farmiłem se duszę poza nagrywaniem. Tylko tak patrzę, że już nie mam życia. O Jezu, z tego, czego, z tego czegoś leci ichor. Jeżeli się nie mylę, bo tutaj każdy mob ma podpisany swój lód.
Tego leciał Ichor, to z czegoś innego, co innego będzie lecieć. Bo były tu... My szukamy takich pań. Dobra, zginęliśmy, widzimy się tu za chwilę. Dobra, lecimy do domu, bo praktycznie mamy wszystko, co by nam było potrzebne. Yy, ogólnie to jeszcze kupiłem od czarnoksiężnika, ale co to daje, to ja nie wiem. Yy, z tego co z mieczy, to jestem pewien, potrzebny nam jest teraz Excalibur. A Excalibur robi się z, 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 z takich fajnych przywoły-, w sensie z przywoływaczek. Gdzie mamy dusze? Dusze powinniśmy mieć tu. I to są wszystkie dusze. Dusze nocy są z dołu, dusze lotu są jakby z... Inaczej, dusze nocy, one są stąd albo stąd. W sensie nie wiem, czy tu są, ale tutaj bardziej są, chyba. Yy, dusze światła to są stąd. A jakby co tutaj jest, to tu ogólnie otaku już w sumie poniszczę sobie kawałek. Ale tu mamy Shrimmer, który na przyszłą metę będzie nam potrzebny. Więc... Nie wiem. Forever for fun. Mm. Dobra, pylon uniwersalny. Tu mamy tą tabliczkę zaciemnienia. Tylko że ona niby jest dla nas dobra, ale nie jest. Dlaczego? Dlatego, że ona może nam trochę kosztować. Z tego co widzę, to potek zbytnio nie mamy. Więc tak pół na pół. Weźmy sobie te przywoływaczki. Mechaniczne oko. To nie są twinsy, to jest tylko jedno mechaniczne. Dobra, weźmy sobie robaka w sumie faktycznie, bo robak będzie wygodniejszy. Teraz tak, gdzie my musimy się udać? Musimy się tu udać, to widzimy. Dobra, widzowie, ja już tu dobiegam. Więc profit. Mechaniczny robak. Zacznijmy od oka. Sprawdzimy, co to jest. A, musi być noc. A, więc to jest ten minus. To się widzimy za chwilę, jak będzie noc. Dobra, ja sobie aktualnie dojadam płatki, a tutaj chyba już zaraz możemy, tylko już mnie zaczynają podlatywać moby, żeby mnie zabić. To fajnie. Dziwne, nie podlatywały dopiero teraz. Jak wyglądają oczy? O Jezu. To, to jest coś tego typu. No to, no, to jeszcze lepiej. Dobra, nie, ja ich nie pokonam, oni są za trudnymi mobami jak dla mnie. Dobra, jestem tu znowu, teraz walczymy z mechanicznym robakiem. Ja wiem, platforma nie jest pod to przystosowana. Interesuje mnie jedno, czy jak ja mu z... A, dobra, czyli ty... Okej, czyli on mnie one-shotuje, to, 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 to ja nie wiem. Co go z... On zniknął, czy go coś zabiło? <laughs> Widzimy się za chwilę, sprawdzimy, czy coś go zabiło. Nie, nic go nie zabiło. O, jednorożec. O Jezu, on bije. Zabić go. Nie rób komuś tego, co tobie niemiłe. On chciał mnie zabić, to jego. Róg jednorożca. Z czego to?
Dobra. My stąd lecimy i tyle. Na co się skończy ta noc? Nie wiem, pochowajmy te rzeczy, ten ichor i tym podobne. Dalej z tymi... Dalej z tymi tymi. Ja tam, tam mieliście opcje, to powiem wam tak, to polega na tym, że one nie działają. W sumie nie wiem, czy, nie, nie pokażę wam, bo praktycznie mi się nie chce, znaczy w sumie nie no, mu-, teoretycznie musiałbym wam pokazać, żeby się obronić, w praktyce nie pokażę, ponieważ one nie działają. To to już nie, nie się nie uda. Ale tam mam na przykład włączonego Fullbrighta, bo inaczej, żeby te opcje działały, to musicie mieć specjalny serwer multi, specjalny serwer. Musicie mieć albo grać na modach i pobrać odpowiedniego moda, który wam jakby pozwoli, żeby one działały, albo po prostu wgrać moda, który po prostu do Terrarii, który by działał. Jeśli to jest mod tylko dla was, a inni musieliby go pobrać osobno z tym całym plikiem. A kwestia jest taka, że po prostu one nie działają, bo musiałbym je specjalnie jeszcze kalibrować sobie, szukać pod nich mody szczególnie, więc wiecie. Jest tak. Teraz będzie tysiąc wiadomości. How to ten, how to cheating. Ale dobra, mniejsza w to. Mam jeszcze kilka prób z Twinsami, tylko że ja Twinsów nie pokonam, ponieważ ja nie mam odpowiedniej broni pod to ani tym podobnych rzeczy. Przynajmniej one będą mnie szturchać. Ja planuję, żeby jak pokonamy Twinsy, żeby wtedy jakby pobawić się w łucznika. W sensie w łucznika, będę z broni palnej nawalać i z kusz, ale planuję coś tego zrobić, więc widzimy się za chwilę. Ja lecę do kopalni pozbierać ity i tak jak mówię, widzimy się za chwilę. I oczywiście idę zrobić tą przeływaczkę tego niszczyciela, czy coś tego typu. Dobra, widzowie. Jedyne, co się to skończyło, to na tym, że ja poszedłem, polutowałem i się widzę z wami tutaj. No stan techniczny to jest praktycznie te kula i tym podobne wziąłem sobie z innego save'a, bo jednak zbieranie na nie trochę by trwało, powiedzmy sobie sztandar. Ja wiem, to jest trochę cheatowanie, że przyspieszam ten progres, ale jednak przyspieszenie to przyspieszenie progresu. Z tego co wiem, to to wali jak automat, to wali powoli, ale to ma swoje pociski, to ma jadowite, to ma kula i choru, czyli dezintegracja. Widzimy się już na tej arenie. Dobra, już powoli zaczyna się robić noc, ja tu posiedziałem, bo jednak faktycznie jak popatrzyłem wtedy na czas i chciałem go respić, to tak spojrzałem, że już zaraz jest trzy przed południem, czy tam po południu, to to nie będzie dla nas zbyt dobrze. Yy, więc wiecie.
Też tam napisałem do kolegi, który jeszcze grał na save, tylko że go na odcinku nie było, żeby wpadł i bo on miał tam jeden ciekawy item też. Dał mi butelki, więc nie wiem skąd miał, fajnie, że miał. Ruki Norosata tego nie odłożyłem. Ale to nasze jojo to wątpię, jak będziemy walić z karabinu, bo ten karabin zadaje, on jest o wiele lepszy niż to, co ja mam. Ja nie wiem, czy to jest, to jest na pewno po hard mode'owe, w sensie po, jest od razu hard mode, ale skąd oni takie coś miał, to ja nie wiem. Dobra, przyzywamy księcia detronizacji umysłowej. Dobra, ale tym to nie powinno być go ciężko pokonać. No, coś ja powiedziałem. A, nie będzie ciężko go pokonać, no. Mówili wiele razy. Wywaliłem się na nim już drugi raz, próbując go. Mamy jeszcze pięć prób. To jest pięć ostatnich prób. To nie jest jak szkieletronem, że mogłem walczyć w nieskończoność. Widzimy się, jak już będę na arenie. No, już czekałem ten czas, żeby w pierdol obskoczyć. Ja już nie wiem, czy ja wam to klipować końcówki, czy klipować wam walki. E, kolega dał mi inne kule i to są kule da, dezorientacji, no bo zawątpię, żeby to działało. O, fajnie, fajnie. Idź mi, zniknij mi stąd. Zostałem, a, zabity przez, przez ró-, różowy Russell. E, laser, nie, la, dobra, walić to, widzimy się na jeszcze jednej próbie. A, to jest niby najłatwiejszy boss, ja już to widzę jak najłatwiejszy boss. Ledwo co ten i ja już od razu ginę. E, tytanowo otaczające mnie zgliszcza. Dobra, hilnijmy się i lećmy na walkę. Nie no, trzeba mieć kamerę po prostu na maksa oddaloną, nie pozwolić tym, tym glonojadom zbliżyć się. Dobra, to on mnie teraz zdobił, nie te kule. Dobra, pokonujemy ich. Ech. Ten kolega powiedział, że ostatni raz przyszedł dać mi kulę. To już od niego tyle tego wymagam. Teraz dał mi niby jakieś kule, które powinny coś niby dać. Chociaż... Dobra, jak na razie niby coś idzie. Się, niby. Jeszcze trafiony nie zostać nie zostałem. Dobra, to jest wyjątkowy mój farcik. Albo ja po prostu... Nie no, głupi ma zawsze szczęście, tutaj to się zgadza już w stu procentach. Tylko że ja bym chyba bardziej wolał, żeby on se mnie opuścił, niż we mnie nawalał. Jezu, pod koniec. Ja nie, ja chyba skipuję tą walkę. Bo chyba znalazłem na niego taktykę, która działa tak, jakby chciała, a nie mogła. Ej, dobra, to wydawało się dosyć dziwne. Wleciałem w niego, po czym on zginął ze mną. W sensie zginął, bo powinien. Ale ja obrażeń dostałem. Profit.
No teraz to się skończy, takie nawalanie z tego działka. Widzimy się za chwilę. O, no to szczęście skończyło się tak szybko, jak się zaczęło. Dobił mnie. Dobra, temu bossowi zostało już naprawdę mało. Dobijmy go. Nie wiem. W końcu udało się. To była moja czwarta próba. Czwarta nieszczęśliwa. Gdzie on wypuścił z siebie tą zgraję tego, czego powinien. Dobra, never mind. Ja tego poszukam. Widzimy się za chwilę. Dobra, znalazłem. Są w teksturach, czyli trzeba się leciutko przekopać. A, ja już nie wiem, czy to było aż tak warte tego. Czym jesteś? Jesteś robaczkiem, który krąży z tego. Dobra, może być. Będziemy mieć pamiątkę z niego. O, Jesus. Mamy duszę i sztab i bajkowe sztabki. Dobra, nie wiem. Ja robię taką taktykę. Z tego... Nie, bo ja potrzebuję... Kurde, to muszę i tak twinsy pokonać. Ech, czyli będzie tak, zbieraj na przywoływaczkę, albo sprawdzenie, czy ją mogę skraftować. Jeżeli mogę, to robię twinsy. Jak nie, no to... No nie wiem. Ej, mamy jedną wielką krewetkę. Więc w sumie dobra, nie wiem ile ten odcinek trwał. Idę dropić przywoływaczkę twinsów i lecę po prostu po... pokonać ją. Dobra, jestem tu przy was. Odcinek przy, przypadkowo został. Mamy w grze prawdopodobnie dzień, dwa po, więc forever for fun. Ja tym karabinem zostaję do końca, on wali jak minigun. I to dosłownie, bez ukrywania, ten karabin jest O P. Ja po tym odcinku to ja po prostu go dam do miejsc zakazanych i on będzie, nie wiem, na bossów, z którymi będzie problem, bo on tak dobrze wali, że to hit. Tak tylko jeszcze chciałem zerknąć, jakie dusze mamy, to mamy tylko duszę no, mocy, a dusza mocy nam chyba teraz nie będzie potrzebna. Te bajkowe sztabki bardziej by nam się nadały na coś, ale mam je ze sobą i chcę po prostu wziąć tą przywoływaczkę z Twinsów. Sprawdźmy, jak długo mi z nimi będzie schodzić. O, zapomniałem, że bracia. Ej, szybko padają. Mówię, to jest minigun. Szczególnie na tych kulach jeszcze. Tylko trzeba unikać tych ich ataków. Widzimy się w sumie za chwilę. Dobra. Musiałem wznowić nagrywanie. Ja się z nimi biję, miałem wrażenie przez chwilę, że obrażeń nie otrzymuję, że oni są tak łatwi, ale zwróciłem uwagę, że jednak otrzymuję obrażenia. Zostaw mnie! Nie wiem, jeden po prostu sposób, zamknij się. To jest jedyne sensowne, co mogę powie- powiedzieć. Eee, Ja miałem dobrego farta, pokonałem za pierwszym razem, jeszcze zginęłem, więc... Good luck, have fun. Ja się przy tym dobrze już bawiłem. Dobra, dobiegamy na miejsce, zgarniamy loot, zgarniamy nasz hajs. Nie wiem, ale to jest dziwne, że to zadaje takie O P obrażenie na tak wczesnym hard mode. Chyba że to broń jest faktycznie gdzieś pod endgame i kolega miał naprawdę wtedy zbyt dobrze. Ale broń jest O P. Dobra, typamy się na chatę, ja już na chcę, nawet nie chcę widzieć żadnego rozwiązania. Udało się, udało się. Mamy wszystko, mamy wszystko. Mamy duszę wzroku, mogę skraftować taką jedną fajną rzecz chyba. Eee, kryształ manny, Durdellas, potrzebny nam jest Excalibur. Mamy Excalibur. Teraz tak, któryś był. Zwiększa obrażenia w walce z walce o trafienie krytyczne. To jest nasz hełm. To ogólnie są hełmy, które dają różne staty. Eee, szansa na trafienie krytyczne. Bajkowe na, go, na kolejniki. Jest o wiele lepszy od tytanowego. Więc ja się cieszę, mamy level up i to gigantyczny. Więc zdejmijmy sobie tą część seta, pochodźmy w tytanowym, znaczy w tytanowym, pochodźmy sobie w y, bajkowym secie, idealnym. Pochowałem sobie te części, żeby nie, nie było ich widać. O, już, już lepiej wyglądam. A, tylko te skrzydła są na plecach widoczne. Dobra, mniejsza w to. Gdzie jest y, rzecz, o której zapomniałem. Każdy boss ma swoje ugoszczenie w naszej gablocie pokonanych bossów. Mamy już ich trochę pokonanych. Mamy tak, Queen Bee, y, Slime, y, Twins i Destroyer. Teraz po tym powinna nam ruszyć infekcja świata, czyli ten Chrismo, albo ten drugi, jeżeli... Jeżeli ten... Jeżeli wiecie. Fi- Duke Fishrona pokonać możemy, choć nie musimy. Bo teraz powinno nam Plantera się zrespić. W sensie to jej jajko gdzieś w dżungli. Yy, gdzieś tu w dżungli powinno się zrespić jej jajko, czyli będzie latanie i szukanie, bo mapa chyba się na bieżąco nie odświeża. Więc będzie latanie, szukanie tego. I to będzie ostatni boss taki w miarę pokojowy, bo po pokonaniu golema będziemy mieć problem. Się, po, po- no, po pokonaniu golema. Ja idę pokonać jeszcze tych dwóch, więc z wami się, z wami już kończę odcinek. Ja idę zrobić progres. Schizofrenii się nabawiłem.
No, a ja schizofrenii się jeszcze nabawiłem, to fajnie. Dobra, planuję, planuję, planuję. Jak się uda, to jakąś ten. Ale tak jak mówię, ja idę pokonywać bossów, a z wami się żegnam do następnego odcinka, cześć.